Jeszcze zanim podczepiłem siewnik na jutrzejszy siew, tak pomyślałem, przejadę sobie, przesuszę tutaj, gdzie mam obornik wozić pod kukurydzę. No i powiem wam, że chyba przerwę robotę, bo, bo nie idzie to jak powinno. Marze się, płyciutko jest. No fajnie byłoby to poruszyć, to by to szybko przesychało i w przyszłym tygodniu by na pewno dało się wywieźć obornika na płytach, wiadomo. Tego miejsca za wiele już nie ma. Jakby coś wcześniej dało się e, zwojować przed świętami, no to na pewno byłoby lepiej, bo po świętach na tej płycie to na pewno będzie ścisk. Fajnie byłoby coś ubrać i fajnie już by było to rozrzutnikiem i nie przerzucać tego dwa razy, także stąd taki pomysł na tą talerzówkę. Oj, nawet teraz to za płytko poszedłem. O, właśnie trzeba kontrolować, bo kurde, powiem wam, że w tym błocie to się zapycha miejscami ta talerzowa i to nie jest tak, jakby się chciało. E, najlepszy właśnie do takiego osuszania, przesuszania był ten mandam, którego już sprzedałem. No ale na, na parę hektarów rocznie nie warto go trzymać. E, można się przemęczyć talerzówką tutaj od biedy i zwykłym kultywatorem też by fajnie to się przesuszyło, jednakże e, te długie badyle też mogłyby się zapychać, więc nie wiem co gorsze. Na razie tak spróbuję. Trzy przejazdy w koło zrobione i jakoś to idzie, także jakby to zrobił, to może w przyszłym tygodniu dałoby radę, tak jak wspominałem, wywieźć tutaj obornik. Siemanko, witam was w sobotnie przedpołudnie. Na dobre ruszyły u mnie zasiewy owsa. Mam już zasiane około półtora hektara. E, no troszeczkę wiadomo, na początku się schodzi, ustawić wszystko, e, żeby grało i hulało. No a jak już ruszy, to idzie. No też wiadomo, ten poznaniak, ogólnie poznaniak ma problem, jeśli chodzi o jakieś tam kępy perzu się pojawią. No a od miedzy, no to zawsze od miedzy różnie to jest. E, także najgorsze były przejazdy te pierwsze, teraz już fajnie leci. E, no co do ciągnika, powiem wam, niech pracuje, niech zarabia na siebie, może nie jest obciążony, jednakże po co nadwyrężać tamte. E, ten ciężar jednak trochę tej talerzówki, no może ten siewnik nie jest jakiś tam ciężki, ale talerzówka swoje waży. No i po co ma to majtać tamtą waltrą, jak ta sobie jedzie stabilnie. Spalanie też nie jest jakieś straszne, bo e, gdzieś tak około siedmiu litrów na hektar mi pokazuje, no to to jest e, naprawdę znikome. Także nie ma co siedem osiem litrów gdzieś tak na hektar spala. Także nie jest źle. No doliczyć zagłówki, no to i dojazdy to poniżej dziesięciu na pewno się wyrobi. No pracuje ponad dziesięć na godzinę, dziesięć jedenaście, prędkość obrotowa tysiąc dwieście trzydzieści, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, także naprawdę sobie ciągnik tylko pyrka. E, nie odczuwa tego zestawu pod względem uciągu, pod względem ciężaru. Jest praca swobodna, a co do moich ilości zbóż, które zasiewam, no to taki siewniczek i taki zestaw generalnie to jest w stu procentach wystarczający. E, dziesięć hektarów ogółem zboża sieje, a przy dobrych wiatrach tym właśnie oto zestawem można to przez dzień posiać, jeżeli byłyby sprytne kawałki, e, wcześniej by się zaczęło, nie trzeba byłoby zjeżdżać wieczorem na, na udój, także szłoby nawet dziesięć hektarów posiać, więc e, nie jest mi potrzebny lepszy, jedynie wadą jest e, częste zasypywanie tego siewnika, no ale cóż, no są pilniejsze rzeczy, na ważniejsze rzeczy trzeba zbierać. E, póki co tym się sieje, tym powinno wystarczyć. Ciekawie to tutaj się sieje na tym bagnie. Trochę mnie poniosła inwencja co do orania. Raz nawet pamiętam, orałem do końca, było tak sucho. No bo tu jest najlepsza ziemia, tu kusi, kurczę, powiem wam. No ale niestety, niestety jest jak jest, jeszcze pod oziminę. Jak nie wymoknie, jest nadzieja, że coś tu będzie, ale przy uprawach jarych jest, no delikatnie mówiąc, kiszka, ale tyle co samym siewnikiem coś tam zasieje i o dziwo zawsze tutaj najlepiej urośnie. Byle jak uprawione, byle jak zasiane, a rośnie. Także tutaj już najgorsze na tym zagłówku zrobiłem, bo nie chciało mi się po prostu cofać, żeby tyłem całość brać. Troszeczkę po papudracku, ale wydajnie, to jest najważniejsze, że, że nie traci się czasu. No i działam dalej. No i cóż, mamy już popołudnie, zostało mi niedużo, półtora hektara, ale no cóż, no nie może iść gładko. Musiała się wydarzyć awaria i to nie mała. Po prostu w tych siłownikach od hydropaków jednym jakoś widocznie poszły uszczelnienia i ciśnienie poszło na odpowietrznik, który wystrzelił w górę nie wiadomo gdzie. I przy okazji coś się zblokowało, że zgiął się hydropak po prostu. No nie wiem, jak do tego doszło. Na szczęście maszyna jest na gwarancji. Będziemy tutaj działać, będę to zgłaszał e, właśnie do sprzedawcy. Niech tutaj coś z tym zadziałają. No bo takie coś nie powinno być. No niestety zgięty jest ten hydropak. E, Przy siewie to nie ma znaczenia dużego, e, ale przy transporcie no wisi ten siewnik krzywo. No z drugiej strony nowa maszyna i pogięta, to tak też nie może być. Co do wykonania ogólnie tej brony talerzowej z pąbrodnicy nie mam uwag, ale takie rzeczy jak siłownik czy coś, no zdarza się, no a że mam taki pechowy, kurczę, rok, pechowo mi się to wszystko zaczyna, pechowy sezon, Śmiechem, żartem, nie, nie obrażając nikogo, ale u mnie się naprawdę zaczyna gra o plon. Jak w Lidlu co tydzień coś nowego. Także ciekawe, nie kracząc, co za tydzień wam pokażę. No na pewno od poniedziałku zacznie się, prawdopodobnie jest planowany remont ładowarki, także ona troszeczkę będzie odstawiona w bok, a co dalej się wydarzy, no to Bóg jeden wie. Jeszcze tutaj na chwilę zajrzyjmy na licznik, co on pokazuje, jakie parametry pracy tutaj mamy. No tutaj pokazuje stricto, e, kiedy narzędzie jest opuszczone. Widać zielony przycisk jest włączony. E, wtedy kiedy liczy, kiedy, kiedy odnośnik jest w pozycji roboczej. E, no i co? cztery trzydzieści siedem hektara zasiane. E, teoretycznie, no tutaj dochodzą nakładki, no ale mimo wszystko, no jakby nie było nakładek, byłoby cztery trzydzieści siedem. E, w godzinę pięćdziesiąt dwa, spalone dwadzieścia trzy litry, także tutaj kolejny raz obalam stereotyp, że duży traktor musi dużo spalić. No niestety nie. Niestety, niestety, po prostu ten ciągnik na lekko pracuje, tak jak pokazywałem wcześniej, e, prędkość jest dziesięć i pół na godzinę przy obrotach tysiąc dwieście e, na minutę, obrotach silnika, także no co, to sobie pyrka, pyka i pola ubywa, a w baku nie tak mocno, także nie jest źle. E, teraz został mi już tylko praktycznie klin. Tu z tej strony węższej mam już zasianą tą ostatnią działkę, tylko czekam na ziarno, bo gdzieś ze dwieście kilo zabraknie. Po prostu na początku za dużo ustawiłem. E, no po poszerzeniu tego siewnika trzeba znowu e, swoje te ustawienia wdrożyć, także no wiadomo, trzeba, trzeba po prostu coś posiać, zasiać, żeby było widać, bo tabela nic tutaj już wiele nam nie pomoże. Próbę kręconą też już zupełnie inaczej trzeba byłoby liczyć, a ja jestem taki, e, można powiedzieć, e, zbożowo e, sceptyczny <laughs> bardzo, tu się nie przykładam do tej upraw i, i po prostu wysiewam na worki i mi to po prostu wychodzi jako tako, także nie ma co zmieniać. No tutaj na tych piachach to cudów i tak byśmy nie zrobili, chociaż nie wiem jakbym siał, jakie tutaj obsady bym nie robił. No to i tak tutaj kluczem jest woda. Bez wody to można naprawdę sobie robić wszystko, a i tak nie wyjdzie. Także tutaj no nie ma co się za mocno nad tym fascynować. Żeby nie te problemy z tym hydropakiem, bo to wiadomo trochę przestoju było, nim to się ogarnęło, musiałem czymś ten korek e, zastąpić, żeby można było siać, bo mimo wszystko tam olej się troszeczkę jeszcze paskudził. No i po co tam kurz ma się do środka dostawać do układu, no to też to nie jest Niczym korzystne. Szkoda, szkoda pomp hydraulicznych w ciągnikach, żeby, żeby dostał się taki syf po prostu do końca. Tak też wyglądają pola po posiewie. Tutaj ta większa działka. O, można sobie zepchnąć teraz pod słońce, to może trochę słabiej, bo tutaj ta mniejsza. Równo, ładnie ustawione. E, dużo tutaj pomaga też ta śruba centralna hydrauliczna, bo sobie można w trakcie pracy, nie wysiadając, nie zatrzymując się, jeszcze doregulować maszynę do pełni ustawień. Także co, czekam na ziarno i na zakończenie siewów owsa. No to co, skończyłem zasiewy, jak widzicie hydropak tylko troszkę da się unieść, ale dobrze i tyle, to sobie swobodnie zjadę do domu i prawdopodobnie w poniedziałek już ktoś ma przyjechać tym się zająć, także o, chociaż jedno ogarnie biedę. No ciekawe, co mnie jeszcze czeka tego sezonu, bo zapowiada się dosyć zjawiskowo, bo co nie ruszę się, to coś się dzieje, także no nie jest to powód do radości, ale no cóż, ważne, że udało się zrobić. Jest godzina szesnasta piętnaście, dziesięć minut do domu dojechać, zjeść szybko obiad i w sam raz na dojenie, także ojejku, było planów jeszcze dzisiaj, no chociażby ładowarkę umyć przed, przed y, planowanym tutaj remontem, a tak to trzeba będzie poniedziałek raniutko ją ogarnąć. No co tam w ładowarce jest do ogarnięcia? No wycieki, y, troszkę luzów porobić, no takie drobiazgi od czasu do czasu, wiadomo, sprzęt używany wymaga, wymaga poprawek, więc no trzeba to ogarnąć, bo ja nie lubię po prostu takiego tematu, że gdzie postawię sprzęt, tam on ślad zostawia. Także co, ja wracam do domu i do zobaczenia w kolejnych filmach.